Witamy Was na kanale Kuber i Jano T V. Dzisiaj jest fajna pogoda, więc akurat przyszliśmy na, na rowery, więc zapraszamy Was na przygodę rowerową tutaj po, po okolicy, więc będzie na pewno fajnie. Właśnie teraz jedziemy do pa- Parku Skarszewskiego, przejechać sobie kółko i będzie chyba super dla Was, jeśli tak.
Cześć.
Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki i subika, bardzo będę za to wdzięczny. Ja też, ja też. I teraz my jedziemy na ulicę po naszego kolegę Maxa, a Antek na boisko.
Dołączył tutaj do nas nasz kolega Max. No, no, no. W ogóle on jest tutaj bardzo fajny, to jest mój najlepszy kolega. No. Dziękujemy za odcinek. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i suba.
Dobra, Simon, nie zapomnijcie, żeby być na dworzu, a nie w domu.
Tak, pa pa.
Pa! Żeby nie grać.
Dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy.